Do tej pory poznaliśmy ważne schematy pozwalające na budowę opowieści. Z tego materiału dowiesz się, jakie mamy funkcje historii, słowem, w jakich okolicznościach możesz je wykorzystać, jeśli myślisz o czymś więcej niż o zabawianiu towarzystwa nad ogniskiem czy w innej sposobności o luźniejszym charakterze. Historia ma swoje funkcje. Możesz chcieć coś wyjaśnić, ale możesz też opowiedzieć o sobie, instytucji, dla której pracujesz, tym, jak działasz, jak widzisz przyszłość swoją lub czegoś innego. Kiedy opowiadasz o sobie, historia będzie mieć charakter tożsamościowy. Jeśli o instytucji czy firmie, będzie opowiadać o ich wyjątkowości. Jeśli o tym, jak one lub ty działają, o know-how. Jeśli zaś o przyszłości, historia będzie dotyczyć wizji. Jeśli już zdecydujesz, o czym chcesz opowiadać, pomyśl nad właściwymi pytaniami, które pozwolą ci zacząć szukać materiału do opowieści. Jeśli szukasz historii tożsamościowej o sobie, zapytaj, co jest dla ciebie ważne i poszukaj dowodu na to. Jeśli o wyjątkowości instytucji firmy, zapytaj, nad czym polega ta wyjątkowość. Z czego wynika powołanie do robienia czegoś? I znów, szukaj dowodów. Jeśli o know-how, zadaj pytanie, jak pracujesz, pracujecie. Jeśli o wizji, jak chcesz, by wyglądał świat dzięki waszej pracy. Jeśli już wiesz, o czym chcesz opowiadać, dobierz odpowiednią historię i ułóż ją zgodnie z elementami poznanymi w części pierwszej dotyczącej schematów. Gdzie jednak szukać historii? Oto jest pytanie. Skoro zdefiniowałeś sobie nadrzędny cel swojej historii i wiesz, o czym chcesz opowiadać, zacznij szukać wspomnianych dowodów. Gdzie? Jeśli to historia o tobie, niech pomoże ci azymut emocjonalny. Co cię porusza, irytuje, jeśli chodzi o sprawy dla ciebie ważne. Gdzie następnie ta emocja cię prowadzi, do którego zachowania twojego bądź kogoś innego. Jeśli to zachowanie wiąże się z konkretną sytuacją, a zawsze tak jest, to który element schematu stanowi? Przykład. Cieszę się, gdy czuję, że moje szkolenie jest dobrze przyjęte. Prowadzi mnie to do ostatniego szkolenia zakończonego powodzeniem, po którym klient zapowiedział, że chciałby kontynuować współpracę. Co to za zachowanie? Wysłany przez klienta mail. Co to za sytuacja? Czas po szkoleniu, czyli to szczęśliwe zakończenie. Jak to jednak było od początku? Najpierw zostałem zaproszony do szkolenia. Zacząłem przygotowania, aż pojawiłem się na miejscu w mieście w Polsce oddalonym od mojego miejsca zamieszkania o 200 kilometrów.
W dniu przyjazdu okazało się, że szkolenie jest przewidziane nie na jutro, jak myślałem, ale na pojutrze. Ha, jestem więc za wcześnie o jeden dzień. Mało tego, oznaczało to, że kolejne szkolenie zaplanowane na pojutrze się nie odbędzie. Jedna z firm źle podała mi terminy i szkolenie, na które liczyłem, stanęło pod znakiem zapytania. Co robić? Zmobilizowałem się i zacząłem negocjować z obiema firmami tak, że choć nic nie zawiniłem, to na drugi dzień czekałem już tylko na efekty wieczornych maili. Uff, udało się poprzesuwać szkolenia tak, że koniec końców doszło do obu. Nie było to jednak łatwe, ale było warto, bo szkolenie, o które walczyłem, zakończyło się tak, jak już o tym powiedziałem. Szczęśliwie. Co to mówi o mnie? Że jestem zdeterminowany. Czy coś jeszcze? Pewnie tak, ale to ode mnie zależy, na co położę nacisk. Podobnie możesz szukać historii w każdym innym obszarze, niezależnie od tego, czy mówisz o sobie, firmie, know-how, czy o wizji. Pamiętaj, to o czym i jak powiesz wynika z tego, jaki jest twój cel. Gdy już masz historię, ma ona adekwatną do celu funkcję. Opowiada o tobie, o tym, na rzecz kogo działasz, o tym, jak coś działa lub o tym, jak chcesz, by coś działało w przyszłości.